Wszystko wpływa na nas całościowo. Jak to piękno od wewnątrz wychodzi na zewnątrz. Czego możemy się jeszcze spodziewać tak naprawdę? Mimo że ponad rok stosuję te produkty, to cały czas coś mnie zaskakuje. Tutaj poproszę naszą koleżankę wspaniałą, Ewę Szałkowską-West, która oprócz tego, że jest naprawdę fantastycznym specjalistą w dziedzinie wsparcia naturalnego zdrowia, jest twórcą 12 zasad zdrowego i radosnego życia, to oprócz tego ma naprawdę olbrzymie serce i fantastycznie wspiera każdego, kto poprosi ją o pomoc. Ewo, proszę opowiedz nam jeszcze troszkę o naszych produktach. Zapraszam.
No, powiedziałaś tak dużo i tak pięknie, że dobrze, coś tam oczywiście dodam, rzeczy, które, a może uszczegółowię. Oczywiście tutaj, jak widzimy tytuł Zadbaj o swoje piękno od wewnątrz, więc będę mówiła o tym, jak nasze produkty działają na to, żebyśmy byli żebyśmy wyglądali troszkę młodsi i troszkę ładniejsi. Może zacznę od tego, co jest absolutnie niezwykle ważne dla nie tylko urody, ale dla całego zdrowia, otóż zachowania równowagi układu współczulnego i przywspółczulnego. Nie będę o tym mówiła za długo, bo jest taki skomplikowany troszkę i dość trudny temat. Natomiast to, co ja zauważyłam w tych naszych produktach, a szczególnie nasze Super Redsy i Super Greensy, moim zdaniem mają taki potencjał wprowadzania tej równowagi. Natomiast ta równowaga powoduje, że człowiek wygląda lepiej, ładniej, świeżej, zdrowiej. No i się lepiej czuje psychicznie również, tak? To jest bardzo ważne. A co za tym idzie również cały, właściwie no, tak naprawdę to całe nasze zdrowie opiera się o tę równowagę, ale teraz nie o naszym zdrowiu. W związku z tym zaczęłam od tego, co jest najważniejsze i dlatego ja uważam, że tak czy inaczej, cokolwiek będziemy brać, cokolwiek chcemy poprawić w naszym zdrowiu, cokolwiek chcemy poprawić w naszej urodzie, jeżeli tylko możemy, to warto brać i Super Reds, i Super Greens. Znaczy, jeżeli tylko możemy, no bo czasami może ktoś nieszczęśliwie być uczulony na któryś z produktów. Nie powinien. I nawet w tej konfiguracji tych produktów, to nawet jeżeli byłby uczulony na jakiś jeden składnik, to raczej powinno, te wszystkie inne składniki dodane powinny to niwelować. No ale wiadomo, słuchajcie, każdy jest inny i czasami się dziwne rzeczy dzieją na świecie, tak? Więc dostrzegam, że takie rzeczy też oczywiście mogą się dziać. Natomiast jeżeli nie ma takich jakichkolwiek przeciwwskazań, to naprawdę to jest podstawa.
Podstawa również tego, żebyśmy byli na tyle ładni, na ile jesteśmy w stanie, tak? Ale oczywiście to nie chodzi tylko o tę równowagę, bo zauważmy, że Super Greens nam pięknie działa na jelita, o których mówiłaś już niedawno, jak bardzo są ważne, więc tutaj też to jest też taka nasza podstawa naszej urody. Dlaczego podstawa naszej urody? No, dlatego, że to, co się dzieje w jelitach, wychodzi nam na zewnątrz. Jakiekolwiek stany zapalne skóry, jakieś wypryski, jakieś nieprzyjemne plamy, to głównie plamy są związane z wątrobą, ale jelita z wątrobą też są związane. I no, mogę powiedzieć, że to tak i ten Super Greens i ten Super Reds będą działały zarówno na jelita, głównie tutaj na jelita Super Greens, a na wątrobę zarówno jeden, jak i drugi produkt, już nie mówiąc o tym działaniu antyoksydacyjnym, bardzo silnym dla naszej skóry, nie mówiąc o astaksantynie, która jest zarówno w Super Redsie, jak i jeszcze takim innym produkcie, o którym mówiłaś, skóra, włosy, paznokcie. I ta astaksantyna niesamowicie chroni naszą skórę, powoduje, że ona staje się bardziej elastyczna, jest bardziej chroniona zarówno od słońca, jak i od innych warunków atmosferycznych, bo wiemy, że wiatr i mróz też ma bardzo negatywny, może mieć bardzo negatywny wpływ na stan naszej skóry. W związku z tym no, widzimy tutaj, że te wszystkie produkty są tak skomponowane, żeby wspierać nie tylko nasze zdrowie, nie tylko nasze zdrowie metaboliczne, ale żeby wspierać również to, żebyśmy się czuli dobrze w swoim ciele, bo będziemy akceptować nasz wygląd, będziemy się cieszyć, że wyglądamy wystarczająco młodzieńczo, tak? I słuchajcie, na to, żebyśmy tak wyglądali, to potrzebujemy tych różnych składników aktywnych, <clears throat> które mają wspierać zarówno zdrowie skóry, skóry głowy również tutaj pod włosami oczywiście, same włosy i nasze paznokcie. I cóż, mamy taki specjalny produkt skóra, włosy, paznokcie, który bardzo, bardzo sobie cenię, dlatego że rzeczywiście on no, i poprawia stan paznokci, i poprawia stan włosów, i oczywiście stan skóry. Ale chciałam zwrócić uwagę, znowu wracam do tego, że nawet jeżeli chodzi o nasze paznokcie, żeby nasze paznokcie mogły naprawdę ładnie wyglądać, to na przykład musi poprawić się stan naszego serca, Na przykład, tak? Dlatego, że jak wiemy, medycynie chińskie nam potrafią popatrzeć na paznokcie, potrafią popatrzeć na naszą twarz i powiedzieć, co nam dolega. W związku z tym znowu wracam do Super Redsa i Super Greensa, które tak intensywnie wprowadzają stan w regenerację, dzięki nasze organizmy w regenerację, dzięki temu, że pobudzają te polifenole, które tam są w nich, nasz organizm do produkcji sirtuin, które są białkami młodości, to są naprawdę, naprawdę bardzo ważne białka młodości, bo one jakby powodują, mogą spowodować odwrócenie się starzenia naszych komórek, tak? No i one blokują geny prostarzeniowe. Także one wprost działają jakby na rzecz naszego zachowania jakby młodości, tak? Oczywiście wiek nam w dalszym ciągu płynie, tak? Czas się nam nie zatrzyma. No nie mamy takiego produktu, słuchajcie, który by nam zatrzymał czas. No ale przez jakby zamknięcie, przez wyłączenie genów prostarzeniowych, mimo upływu czasu możemy zatrzymać te procesy degeneracyjne. Chciałam przypomnieć o tym, że szczególnie dla kobiet włosy to jest bardzo ważny element i często jest tak, że trudno jest nam zadbać o te włosy i nie wiemy nawet dlaczego. No, wiemy o tym, że jeżeli chodzi o anemię, to anemia ma bardzo zły wpływ na stan naszych włosów, ale również tarczyca. I ten produkt skóry, włosy, paznokcie jest tak skomponowany, że wspiera naszą tarczycę. A nasza tarczyca jest odpowiedzialna nawet nie tylko za stan włosów, ale w ogóle za jakby taki młodzieńczy wygląd. Więc dawniej kobiety, te, które wiedziały o tym, żeby wyglądać młodziej, masowały sobie gruczoł tarczycy. My zachęcam również do takiego delikatnego masażu codziennie w czasie takiego z góry na dół. Tutaj w tym wypadku z góry na dół, tego, nie wiem czy tu, o, takiego, prawda, tego, no, te osoby, które mają, bo niektóre niestety mają wycięte ten gruczoł tarczycy, ale również w taki sposób tutaj mamy, w tym miejscu pod obojczykiem są węzły chłonne w taki sposób, żeby delikatnie uciskać również węzły chłonne.
I to jest oczywiście wspaniałe. I dzięki temu, że mamy HSN i możemy sobie jeszcze masować, to mamy dużą szansę na to, że nasza tarczyca będzie nas bardzo wspierała. Nie tylko w tym, żebyśmy mieli energię, żebyśmy dobrze myśleli, ale również w tym, żebyśmy lepiej wyglądali, tak? No, chciałam powiedzieć, że oprócz twarzy to my mamy jeszcze całą sylwetkę, tak? I tak naprawdę, słuchajcie, jak były badania robione, od czego zależy nasz wygląd, jakby od czego zależy to, że nas ktoś postrzega młodszymi czy starszymi, to jest nasz sposób ruszania się i nasz wygląd naszej sylwetki. No i my mamy te wszystkie produkty wyszczuplające, to właśnie nam pomagają w tym, to co powiedziała Ola, że znowu kilka centymetrów straciła. No nie wiem, Olu, gdzie ty tam miałaś jeszcze te centymetry do stracenia, ale domyślam się, że się bardzo cieszysz, bo nawet jak nikt tego nie widzi, to ja też się bardzo cieszę, że tam w moim pasie ten centymetr czy 2 centymetry jest jeszcze mniej. Oczywiście to uwielbiam, bo mam szczupłą twarz i nie mogłabym się już odchudzać, bo będę wyglądała okropnie, jak taka zasuszona staruszka. Natomiast dzięki naszemu okładowi botanicznemu mogę sobie modelować moje ciało, moją sylwetkę, z czego się też bardzo cieszę, ale to nie tylko sprawa modelowania sylwetki, ale również jakby sposób ruchu, a sposób ruchu i energia taka w ruszaniu się zależy od naszych mięśni i zdrowych stawów. No i my mamy bardzo ważny element, naszego, znaczy bardzo ważny produkt naszej firmy, to jest kolagen, który komponuje się o tyle z tym produktem HSN, czyli skóra, włosy, paznokcie, że HSN wspiera wchłanianie kolagenu. I nasz kolagen przyjmowany wieczorem przed snem nie tylko wspiera nasze stawy, ale również wspiera nasze mięśnie, budowanie się mięśni, a te mięśnie będą modelowały naszą sylwetkę, powodowały, że będziemy się czuć bardziej sprężystymi. No i do tego hormon wzrostu, który jest wydzielany dzięki kolagenowi przyjmowanemu wieczorem, będzie też odchudzał, modelował naszą sylwetkę, ale również będzie wpływał na młody wygląd. Muszę Wam zdradzić tajemnicę, że aktorzy hollywoodzcy często w takim wieku już po 55 roku robią sobie kurację z hormonu wzrostu Czego nikomu nie radzę, ponieważ hormon wzrostu tak podawany może mieć mnóstwo skutków ubocznych, nawet z takim niebezpieczeństwem choroby nowotworowej. Natomiast jak my sobie zwiększymy troszeczkę produkcję hormonu wzrostu dzięki przyjmowaniu kolagenu, to nie musimy się martwić o żadne skutki uboczne, a będziemy mieć no, podobny efekt, tak? Także to jest naprawdę super. 2 tygodnie temu zadzwoniła do mnie jedna z naszych pań, które kupują te produkty. I tak, czy to jest możliwe, że moja skóra po 3 dniach stała się bardziej nawilżona po kolagenie? No powiedziałam, tak, jest to możliwe. Tak właśnie działają te nasze produkty, że one działają bardzo często błyskawicznie. No oczywiście, jeżeli kogoś nie podziała tak błyskawicznie, to tylko znaczy, że potrzebował tego aż tak dużo i musi poczekać troszeczkę, tak, że jego zaburzenia w danym zakresie były no, na tyle silne, że musi troszeczkę jeszcze poczekać, ale na pewno przyniosą skutki. Oczywiście może być tak, że przyczyny jakichś problemów, które ktoś ma, mogą być jeszcze takie jakieś inne, które no, nasze produkty jakby nie mają tego zakresu aż tak bardzo działania. I wtedy czasami warto się zwrócić, no, nawet do mnie o poradę, tak, bardzo proszę, ale również do jakiegoś lekarza, trzeba czasami coś zdiagnozować, do jakiegoś naturoterapeuty i czasami trzeba podać jeszcze jakiś lek ziołowy, bo my mamy wspaniałe produkty wspierające zdrowie, regenerujące, wzmacniające zdrowie, wpływające na urodę, ale to nie jest panaceum na absolutnie wszystko, tak? Nie jest to panaceum na absolutnie wszystko, ale jeżeli my będziemy brać lek jakiś celowany na jakąś chorobę i przyjmować nasze produkty, to możemy być pewni, że nasz organizm będzie dużo lepiej reagował i dużo szybciej wróci do stanu równowagi w danej jakimś zakresie choroby, tak? No, bo przecież nasze produkty jeszcze likwidują stany zapalne. I stany zapalne w jelitach likwidują również. A od tych stanów zapalnych w jelitach też zależy nasza uroda, nasza skóra, wygląd naszej twarzy w ogóle, dlatego że jeżeli mamy, na przykład stany zapalne są również pod skórą, tak? Ona może mieć podpuchnięcia. Od tego wszystkiego, od stanów zapalnych właśnie zależy też wygląd, może nie tyle skóry na zewnątrz, chociaż też może, ale głównie właśnie kształt naszej twarzy.
No a nasz Super Greens na to jest absolutnie rewelacyjny. I ja przyjmuję Super Greens i nie mam już opuchnięć, tak w każdym razie dużo, dużo mniej. Przyjmuję wieczorem Super Greens kakaowy, bo kakao też jest bardzo silnym antyoksydantem, z siadym mlekiem. Ze względu na te bakterie probiotyczne, na bakterie probiotyczne, które są w siadym mleku, siade mleko jest lepsze niż kefir, ponieważ kefir ma tylko taki sobie grzybek, oczywiście bardzo zdrowy kefirowy grzybek jest dla nas, natomiast siade mleko jest po prostu bardziej bogate w bakterie i ono jest znakomicie wspiera jakby działanie tego naszego Super Greens. Dlaczego? Bo Super Greens ma inulinę, ale również same polifenole Super Greensa są pożywką dla tych bakterii, więc jak piję to siade mleko z Super Greensem, to wiem, że te bakterie się we mnie po prostu pięknie namnożą i nie na darmo piję to siade mleko, bo niestety bardzo wiele bakterii probiotycznych, które łykamy i nie dajemy im od razu pożywki do rozmnażania się, to one po prostu znikają z naszego organizmu, no bo <laughs> się nie mogą rozmnażać, bakteria żyje króciutko i po prostu jej nie ma, tak? Bardzo szybciutko jej po prostu nie ma. Chciałam jeszcze przypomnieć o czymś takim, że mamy Cleanse, mamy Super Greens i mamy Aloes. Te wszystkie produkty na oczyszczanie naszego organizmu działają również doskonale na skórę. I skóra wtedy po tych produktach będzie wyglądała dużo, dużo zdrowiej, tak? To znaczy, no, jest zasadnicza różnica w wyglądzie skóry przed oczyszczaniem i po oczyszczaniu. Tylko chciałam zauważyć, że jeżeli ktoś jest bardzo mocno zanieczyszczony, przez lata nigdy niczego nie przyjmował na oczyszczenie, to może od razu nie być to tak bardzo widoczne, tak? Czyli może na przykład ten cleanse trzeba wziąć nie 2 dni, a może wziąć 4 dni. A jeżeli ktoś długo się nie oczyszczał, proponuję najpierw pobrać aloe ze 2 tygodnie i dopiero potem 4-dniowy cleanse, tak? Żeby troszeczkę ten organizm przygotować i od razu nie z armatą nam nie występować, tak? To jest bardzo istotne dla naszego organizmu, to przygotowanie. I wtedy zobaczycie Państwo, jeżeli taki macie wygląd, taki niezdrowy skóry, jeżeli zrobicie to za pierwszym razem nie zadziała, czyli nie będziecie mieć od razu takiego świeżego wyglądu, to na pewno za drugi raz zadziała, pod warunkiem, że no, będziemy się nawadniać, tak? Będziemy pić płyny, które będą wspierały naszą skórę, które, tak jak powiedziała Ola, również te drobne zmarszczki likwidują. No i pod warunkiem, że będziemy, jeżeli tylko możemy, znowu będziemy pić nasze elektrolity.
Nasz Skin Hydrate, dlatego że on rzeczywiście niesamowicie nawilża. Przypominam te osoby, które słyszały, to już będą słyszały to pewnie po raz trzeci, ale naprawdę sama woda nam nie nawilży skóry i nie nawilży organizmu na dłużej niż 2 godziny. Także jeżeli ktoś popija wodę absolutnie cały dzień, czyli ma butelkę i przez cały dzień pije, jest ok, może się nawodnić. Chociaż to też może być dla niego niebezpieczne, bo może się pozbyć w ten sposób elektrolitów, po prostu z wodą razem, nerkami, znaczy nerki wypłuczą elektrolity, więc zawsze lepiej pić elektrolity. A nasze elektrolity, czyli ten Skin Hydrate, są po prostu absolutnie nie do pobicia, tak? Więc również zachęcamy do spożywania tych elektrolitów, żeby nasza skóra miała promienny wygląd, bo ona dzięki oczyszczeniu będzie miała taki wygląd świeży, ale żeby jeszcze miała promienny, to potrzebujemy Skin Hydrate. Cóż, jeżeli chodzi o kolagen, to jeszcze chciałam powiedzieć, bo zapomniałam o tym od razu powiedzieć, że ten kolagen nasz będzie powodował też taki lifting bezskalpelowy, tak? A nawet bez maseczek jakichkolwiek, tak? Kolagen powoli, oczywiście to nie będzie znowu w ciągu tygodnia, 2 tygodni, bo to musi organizm przetworzyć. I to jeżeli ktoś ma na przykład bardzo chore stawy, to on jakieś takie narządy chore i ten kolagen tam będzie musiał iść, to ta skóra będzie, głowa będzie najpóźniej, tak? Na twarzy, to zadziała najpóźniej, bo organizm jest na tyle mądry, że wszystko, co nam potrzeba, bierze najpierw do tych części organów, tkanek, które najbardziej tego potrzebują, które są najbardziej chore. Więc wtedy będziemy musieli poczekać troszeczkę. Ale ten lifting tej twarzy, podniesienie się, tak, zlikwidowanie chomiczków, tak, również likwidacja drugiej brody. Tutaj bardzo zachęcam do naszego żelu, który jest rewelacyjny również. Wrapa można sobie tutaj na szyję i na szyję i na brodę położyć, tak? To będzie wtedy szybciej, jak jesteśmy troszkę niecierpliwi, dlatego że tak normalnie, no to jeżeli mamy duże ubytki w organizmie, nie wiem, w stawach, czegoś kolagenu, to czasami możemy i pół roku czekać na efekt, żeby zobaczyć ten lifting czy tę zmianę na szyi, tak? No ale jeżeli sobie użyjemy wrapa i naszego żelu, to możemy to zrobić bardzo dużo, dużo szybciej. Co jeszcze może takiego bardzo chciałabym powiedzieć, a mianowicie No okej, chciałam przypomnieć, znaczy jeszcze raz jakby powiedzieć o tym, że cleanse, czyli oczyszczanie, regularne oczyszczanie. No bo to nie jest tak, że my się raz oczyścimy i to będzie do końca życia już będziemy oczyszczeni, tak? Nie ma takiej opcji. Po pierwsze, codziennie spożywamy jakieś trucizny, prawda, wdychamy trucizny i to trzeba przez cały czas oczyszczać się z tego, a po drugie również nasze odpady, przemiany materii też one pozostają w naszym ciele, w naszej skórze, postarzają tę skórę, tak, powodują, że ludzie mają takie brzydkie plamy na dłoniach, a nasze produkty mogą to zlikwidować, słuchajcie, nasze produkty wszystkie razem takie, to znaczy i te oczyszczające, tak, i nasze antyoksydanty, takie silnie antyoksydacyjne, czyli ten Super Red i Super Greens, nasze HSN, to wszystko może wpłynąć, że ciemne plamy z twarzy czy z dłoni zostaną zlikwidowane. Ja mogę powiedzieć, że mnie się zaczęła taka ciemna plama robić przy włosach i któregoś dnia patrzę, to coś dziwnego, bo to nie była taka typowa ciemna plama, ona jeszcze była taką troszeczkę delikatną naroślą i słuchajcie, normalnie ona mi zeszła, tak? Ona po prostu sama zeszła, ja tylko ją tak troszeczkę poskrobałam i już była, już całkowicie zeszła. Oczywiście była całkowicie mocno przyczepiona normalnie w skórze i tego się nie, wcześniej jak tylko dotykałam, to oczywiście to samo nie schodziło. Więc powiem Wam, że byłam bardzo zdziwiona, że to po prostu sobie tak zniknęło. W ogóle byłam bardzo, nie lubię takich plam na mojej skórze. Mam jedną taką wątrobową, która też jest coraz mniejsza tutaj w tym miejscu. Natomiast to była taka jeszcze brzydsza, taka jeszcze grubsza i to bardzo postarza nasz wygląd, tak? Takie plamy postarzają, więc to, że nasze produkty mogą zlikwidować te nasze plamy, no to jest to fantastyczna sprawa. No cóż, mogę tylko powiedzieć tak, na temat jeszcze modelowania sylwetki, to już myślę, że Ola powiedziała wystarczająco dużo. Myślę, że Państwo zapamiętacie, że nasz młodzieńczy wygląd, tak jak jesteśmy odbierani, to jest właśnie ważne, jak się ruszamy. A po to, żebyśmy się dobrze ruszali, potrzebujemy naszych produktów wzmacniających mięśnie. I przy okazji chcę powiedzieć, że nasze super redsy też Powodują wzmacnianie mięśni. Nie wiem, jak to robią, ale ja brałam najpierw Super Reds długo zanim brałam kolagen i po 2-3 tygodniach czułam, że te moje mięśnie są zupełnie inne, że są właśnie takie fajne. No oczywiście przydałoby się troszkę gimnastyki i ruchu, no bo jak będziemy bardzo zastani, to nawet to, że będziemy mieć silniejsze mięśnie, nam tak bardzo nie pomoże, ale zaręczam Państwa, że ja jestem osobą uwielbiającą pracę umysłową, uwielbiam się ciągle uczyć, siedzę w książkach bez przerwy i dlatego, to nie jest tak, że się nie lubię ruszać, tak? Tylko po prostu ta praca umysłowa jest dla mnie tak na pierwszym miejscu. I muszę Wam powiedzieć, że jak zaczęłam brać Super Reds, one mnie po prostu przegoniły. One mi po prostu dały energię taką, że musiałam się zacząć ruszać. One mi po prostu gdzieś moje ciało mówiło, Ewa, rusz się, Ewa, rusz się i musiałam się zacząć ruszać, słuchajcie. Także nie wiem, one jakoś tak tajemniczo wpływają na człowieka niesamowicie pozytywnie. No właśnie, to ja myślę, że skończymy na tym, że te nasze produkty są w stanie dużo dla nas zrobić więcej niż my sobie nawet jesteśmy w stanie wyobrazić. Dziękuję bardzo.